Hej, Bolsom, hej, Bolsom. Kazałaś nam tu przyjść, o co chodzi? Pamiętacie, jak mówiłam wam, że Sofia trenuje ze mną zaprzęg? Trudno się nie zgodzić, mówisz o tym całe 2 miesiące. Nawet dłużej. No dobra, ale muszę wam coś pokazać. No to pokaż. Tada! Teraz już możemy wyruszyć szukać Snow. Co? Myślałam, że o tym zapomniałaś. Ja tak samo. Zobaczcie. Spakowałam już nad pierwsze rzeczy. Jeśli chcecie, to dołóżcie coś. Mam tutaj paszę oraz smakołyki. Z jedzenia raczej to nie wystarczy, więc co wy na to? No cóż, warto spróbować. Zaraz coś przyniosę. Co powiecie na kostkę siana? Też coś przyniosę. Co myślicie o trochę owoce i warzywa? Jabłka, marchewka. Okej, to spakujcie to i możemy ruszyć. Czekajcie, to jest trochę cięższe niż myślałam. O nie! Pomóżcie! Spadło mi. Już ci pomagam. Jesteś pewna, że to na pewno dobry pomysł? Nie widzisz, jaka jest teraz, ile tu śniegu. W dodatku chyba zapomniałaś derki za sobą. Tak, zapomniałam, ale nie możemy się już cofnąć. Jesteśmy tak blisko. Ale nawet nie wiem, gdzie iść. Znaczy, daleko już od domu. Ach, nieważne, musimy iść. Znowu ci spadło. Damy radę. Tu jest trochę płyciej, ale zaraz musimy się wspiąć na tą górę. A skąd w ogóle wiesz, że mamy tam iść? Co jeśli właśnie się oddalamy, a nie przybliżamy? Nie wiem tego, ale musimy spróbować. Nie uważasz, że to trochę za wysoko? Poza tym już spadły ci wszystkie owoce. Zostało tylko siano, no i pasza. To zbyt ryzykowne. Musimy chyba się cofnąć. Nie możemy się poddać. Lepiej chodźmy poszukać jakiegoś schronienia. No, podróżujemy już dość długo, jakieś kilka godzin. No ale nie możemy się ani cofnąć, ani iść dalej. Zobaczcie. Ta góra jest za wysoka. W sumie już chodzimy 3 godziny, czas coś zjeść. W sumie dobry pomysł, nie jedliśmy nic od wczoraj, bo Mike dzisiaj nie przyszedł, żeby nam dać jedzenie.
Co to? To mesz. Glory, chodź, a ty? Jakoś nie jestem głodna. Jak to nie jesteś głodna? Właśnie. No bo no nie wiem. No dobra, może coś tam zjem, ale nie zastanawiacie się, czy ta wyprawa ma w ogóle sens? Jak to, czy ma sens, a to nie ma sensu? Właśnie, przecież mamy uratować Snow, to chyba ma sens. Ale uratować przed kim, albo może lepiej przed czym? No i przede wszystkim, gdzie będziemy spać? Nie jesteśmy przyzwyczajeni do spania na dworze, zawsze spaliśmy w stajni, ewentualnie w wiacie Typolsom, ale to chyba tylko przez miesiąc przejściowo, póki nie było stajni. No właśnie, więc nie jesteśmy przyzwyczajeni do takich warunków, więc gdzie będziemy spać? Nie wiem, ale na pewno coś wymyślimy. Tylko czy się uda, bo wiecie, powoli chyba zaczyna się ściemniać. O, już nie przesadzaj. Jest dopiero 11, 10. No dobra, może nie zaczyna się ściemniać, no ale nie martwi was to? To wyprawa na pewno nie potrwa godzinę, dwie. Już trwa 3 godziny. Więc no dobra, posilmy się i coś pomyślimy. Minut później, czyli po zjedzeniu myszu. Zastanawiamy się trochę, gdzie będziemy spać i w ogóle jakiś plan większy. Okej, to ja wezmę tylko puste wiaderko. A właściwie to nie kojarzę, żebyś brała jakiekolwiek wiaderka. Właśnie, wzięłam tylko worek z paszą, chyba... Nie wiem, co to była za pasza, ale... No i smakołyki. No a o wiaderku? Hehe, trochę dołożyłam rzeczy. Trochę, czyli ile? 4 wiaderka meszu, 5 wiaderek wysłodek. Co tam jeszcze? Wiesz co, może lepiej nie wymieniaj. Ale nie wzięliśmy za dużo. Jedzenia nigdy nie będzie za dużo. Poza tym jeszcze jest śnieg. No dobra, ale gdzie będziemy spać? Może w jakiejś jaskini? Jaskini? Chyba klimat ci się pomylił. Czemu niby tu nie będzie żadnej jaskini? Nie wiem, w sumie to jedyna opcja. Ewentualnie możemy spać w lesie, trochę będą nas korony drzew chroniły przed śniegiem, no ale jaskinia to chyba najlepszy pomysł. Tylko żeby jakaś była. No dobra, ale gdzie ruszamy? W którą stronę? Właśnie miałam zadać to pytanie. Może chwilę. Szkoda, że Szkoda, że co? Że nie mamy węchu tak jak psy. Moglibyśmy wtedy wytropić Snow. No dobra, ale pamiętacie co? Na północ. Tylko którędy to na północ? Noc? Kogo ty się pytasz? Przecież ptak tu siedzi. Idźcie cały czas prosto, to traficie. Dzięki. Tym gadałaś, no ale skoro wie, no to idziemy. Ups, jeszcze to. Tutaj, tu już jest trochę inny śnieg. O, faktycznie to trochę inny śnieg. Może uda się dokopać do trawy. Ach. Możemy spróbować. Przecież mamy wystarczająco dużo jedzenia. Ale zgubiłaś kostkę siana, więc nie mamy czegoś typu trawa, siano. No dobra, ale to jest co prawda inny śnieg, no ale wątpię, że się dokopiemy. To nawet wygląda na bardziej gęsty niż tam. W sumie to racja. No zobaczcie. Nic, kompletnie nic się nie dzieje, odgarnuje tylko ten śnieg. Nawet mam wrażenie, że on się nawet trochę nie topi, tylko go odgarnuje. Dobra, ale może nie kłóćmy się, że zaraz, zaraz dojdzie do kłótni, coś tak czuję, więc lepiej się nie kłóćmy, bo nie wiem, jak później to zakończymy, bo prawdopodobnie to się nie skończy na jednym dniu. Poza tym zaczyna się już ściemniać. Gdzie ci się zaczyna ściemniać? No nie widzisz, powoli się zaczyna ściemniać. I zdecydowanie ciemniej, przecież chodzimy już tak pół godzinę, może nawet 3. Jest chyba gdzieś koło 15. Faktycznie musimy powoli szukać miejsca do spania, bo jak będzie ciemno, to nie, to raczej nie znajdziemy. Mamy mały problem. Żeby iść ciągle na północ, musimy przejść tędy. A tu jest, no, zamarznięta woda. O tak właśnie. No i no nie przejdziemy, musimy pójść gdzieś naokoło. Przejdziemy, przejdziemy. Wystarczy tylko stanąć. A, pomocy! Lód się załamał. Ojej, dzięki, wicher. Dobrze, to tylko małe załamanie. Gdyby pękło bardziej, możliwe, żeby nie dałoby się wtedy ci po prostu wyciągnąć. To co, dalej uważasz, że damy radę tędy przejść? Chodźmy naokoło.
Ups, jeszcze to. To niemożliwe. Co takiego? Nie mów, że wróciliśmy do stajni. Nie, ale to jaskinia. Jaskinia? Jaskinia? No mówię przecież, że jaskinia, patrzcie. Tylko jak tam wejść? Musimy się trochę schylić i tyle. Jak jakieś pomieszczenie. Tak właśnie mi się wydawało, że zobaczenie jaskini, akurat gdy jest potrzebna, będzie raczej nieprawdopodobne. Ale w takim razie ktoś to zrobił specjalnie. Ale dla kogo? Dla nas? Witajcie, podobno szukacie swojego przyjaciela. Tak. Mogę wam pomóc, ale kim ty jesteś? Przykro mi, nie mogę zdradzić mojej tożsamości.